Witam Państwa serdecznie w podcaście Oś Czasu. W dzisiejszym przeglądzie tygodnia omówimy sobie w telegraficznym skrócie najważniejsze wydarzenia, jakie miały miejsce w mijającym tygodniu. Zapraszam. Joe Biden podjął decyzję o zestrzeleniu chińskiego balonu szpiegowskiego, który to od kilku dni krążył nad terytorium USA. Zestrzelenia dokonał myśliwiec F-22, a szczątki obiektu spadły do Oceanu Atlantyckiego. Chińskie MSZ wyraziło zdecydowane niezadowolenie i sprzeciw wobec użycia siły przez Stany Zjednoczone do ataku na ich statek powietrzny. Najważniejszą informacją mijającego tygodnia, albo jedną z najważniejszych, było potężne trzęsienie ziemi o magnitudzie 7,8, którego epicentrum miało miejsce w prowincji Gaziantep w Turcji. Swoim zasięgiem uderzyło w południowo-wschodnią część Turcji, jak i północną część Syrii. Prezydent Erdogan zaapelował do społeczności międzynarodowej o wsparcie w tej ciężkiej sytuacji. Z całego świata zaczęła napływać do Turcji pomoc, w tym z takich krajów jak Polska, ale też z takich nieoczywistych jak Szwecja, która, przypomnijmy, nie ma najlepszych obecnie stosunków z Turcją, która to jest jedynym krajem blokującym akcesję właśnie Szwecji do NATO. Ciekawym przypadkiem jest również Izrael, który to wysłał do Turcji, z którą de facto jest w stanie wojny koce, namioty i lekarstwa. Ponadto prawdopodobnie przyjmie też rannych Syryjczyków na leczenie. Izrael również wysłał dwa zespoły ratowników do Turcji. Grecy natomiast, pomimo napiętych stosunków z Turcją od lat, wysłali strażaków na pomoc Turcji. Na dzień dzisiejszy, kiedy nagrywamy ten podcast, bilans ofiar w ludziach zarówno po stronie tureckiej, jak i syryjskiej to aż 16 tysięcy. Polski Sejm zabrał się za kamienie milowe, które trzeba osiągnąć, żeby otrzymać środki z Unijnego Funduszu Odbudowy. W tym tygodniu posłom udało się uchwalić ustawę o wiatrakach, a także odrzucić senackie poprawki do ustawy o Sądzie Najwyższym, która to trafiła już do podpisu przez prezydenta. W przypadku wiatraków przyjęto 700 metrów jako minimalną odległość wiatraka od budynków mieszkalnych. Początkowo rząd proponował 500 metrów, ale potem posłowie rządzącej partii ten zapis zmienili. Branża zaznacza, że ta zmiana wiele psuje, ale nawet z nią powierzchnia terenów, na których teraz będzie można stawiać wiatraki, zwiększy się kilkukrotnie. Zgodnie z tym, co wcześniej mówił premier Morawiecki, teraz powinniśmy spodziewać się szybkiego złożenia przez Polskę wniosku o wypłatę pierwszych pieniędzy z Funduszu Odbudowy. Styczniowy budżet rosyjski zamknął się z deficytem na poziomie 25 miliardów dolarów. Jest to najwyższy deficyt od 2011 roku, natomiast po raz pierwszy od 1998 roku Rosja zamyka styczniowy budżet w ogóle na minusie. Przychody ze sprzedaży surowców energetycznych spadły aż o 46% rok do roku, natomiast wydatki budżetowe Rosji w styczniu wzrosły o 59% w porównaniu do zeszłego roku.
W kolejnych miesiącach zaczną kumulować się skutki grudniowych cen maksymalnych na rosyjską ropę oraz ostatniego embarga na produkty ropopochodne. Także kleszcze nad Rosją stanowczo się zaciskają i ten rok może się okazać kluczowy pod kątem ich wpływu na przebieg działań w Ukrainie. Szwajcarscy i niemieccy dziennikarze odtajniają akta patriarchy Cyryla I. Z akt wynika, iż był on agentem KGB i miał szpiegować w Genewie w latach 70. dla Związku Radzieckiego. Odtajnienie tych akt może nieco rzucać nowe światło, skąd taka jego retoryka odnośnie wojny w Ukrainie i wsparcia Putina, który to, przypomnijmy, również z KGB się wywodzi. Rząd Norwegii skierował do parlamentu projekt pomocy dla Ukrainy, przewidujący, że w przeciągu 5 lat Oslo przekaże Kijowowi 75 miliardów koron, czyli na dzień dzisiejszy około 6,8 miliarda euro. Wołodymyr Zełenski wyruszył niespodziewanie w odwiedziny do Wielkiej Brytanii, gdzie zabrał również głos w brytyjskim parlamencie. Następnie dotarł późnym wieczorem do Paryża, gdzie spotkał się nie tylko z prezydentem Francji, ale też z Olafem Scholzem. Następnie udał się na szczyt Unii Europejskiej do Brukseli, gdzie wygłosił przemówienie, w którym wyraził nadzieję, iż Ukraina dołączy do Unii Europejskiej oraz podziękował Europejczykom, którzy w setkach miast i wsi wspierali i wspierają Ukrainę w tej historycznej walce. Prezydent Ukrainy we wszystkich tych miejscach apelował o dostawy ciężkiej broni dalekiego zasięgu oraz samolotów. Wracając z Brukseli, Zełenski spotkał się w Rzeszowie z prezydentem Andrzejem Dudą na około dwugodzinną rozmowę. Premier Mateusz Morawiecki powiedział, że Polska zaoferowała, by Michał Saakaszwili mógł leczyć się w Polsce. W chwili obecnej były prezydent Gruzji odsiaduje wyrok 6 lat więzienia wydany w 2016 roku za nadużywanie władzy. Ostatnio jego stan jednakże uległ znacznemu pogorszeniu. Stąd też propozycja polskiego premiera.